Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieje sekret, który może całkowicie odmienić twoje życie finansowe? A co jeśli powiem ci, że ten sekret ukryty jest w zaledwie trzech liczbach, tak potężnych, że mogą otworzyć drzwi do obfitości dla ciebie? Przygotuj się na ujawnienie, które zmieni wszystko, co myślałeś o dobrobycie i duchowości. Wyobraź sobie, że każdego ranka budzisz się bez trosk o rachunki, długi czy brak pieniędzy. Wyobraź sobie, że możesz spełniać swoje marzenia, pomagać rodzinie i żyć prawdziwie obfitą życiem. Brzmi zbyt pięknie, by było prawdziwe? Dokładnie to się wydarzyło z tysiącami ludzi, którzy odkryli sekret, który zamierzam ci dzisiaj zdradzić. To nie jest kolejny filmik z typowymi wskazówkami finansowymi czy strategią inwestycyjną. To, czego się tutaj nauczysz, wykracza daleko poza to. To wiedza przekazywana przez pokolenia, łącząca moc wiary z mądrością jednego z najbardziej czczonych świętych wszechczasów, Ojca Pio. Ale zanim ujawnę te trzy cudowne liczby, muszę, abyś zrozumiał jedną rzecz. To nie jest żaden magiczny trik, ani natychmiastowa formuła na wzbogacenie się. To metoda głęboko duchowa, która wymaga wiary, poświęcenia i prawdziwej intencji przemiany. Jeśli jesteś gotów otworzyć swoje serce i umysł na tę mądrość, kontynuuj oglądanie, ponieważ to, co zamierzam podzielić, może być kluczem do odblokowania przyszłości obfitości i dobrobytu, której nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwej. I tutaj jest najbardziej niesamowite. Wszystko, co musisz zrobić, to napisać te trzy liczby na dłoni. Tak, dobrze słyszałeś. Trzy proste liczby zapisane na twojej własnej dłoni mają moc przyciągania dobrobytu do twojego życia w sposób, który cię zaskoczy. Ale uwaga, nie ujawniaj tych liczb nikomu, aż zastosujesz pełną metodę, którą zamierzam ci nauczyć. Magia nie tkwi tylko w samych liczbach, ale w tym, jak je wykorzystujesz i w energii, którą przez nie kanalizujesz. Zostań ze mną do końca tego wideo, ponieważ krok po kroku wyjaśnię, jak użyć tej potężnej wiedzy do przekształcenia swojej rzeczywistości finansowej i duchowej. Przygotuj się na podróż odkrycia, która wykracza daleko poza pieniądze. To podróż samopoznania, wiary i połączenia z niewidzialnymi siłami, które rządzą naszym wszechświatem. Czy jesteś gotów, aby zrobić pierwszy krok w kierunku życia prawdziwej obfitości? Zaczynajmy. Aby prawdziwie zrozumieć moc tych trzech liczb, musimy najpierw zrozumieć głęboką więź między duchowością a dobrobytem finansowym. Wiele osób wierzy, że pieniądze i duchowość to przeciwstawne pojęcia, ale prawda jest taka, że są one ze sobą ściśle powiązane.
Obfitość finansowa jest niczym innym jak fizyczną manifestacją duchowej obfitości, która istnieje we wszechświecie. Pomyśl przez chwilę, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się przyciągać pieniądze i możliwości bez wysiłku, podczas gdy inni nieustannie zmagają się z końcem miesiąca? Odpowiedź nie tkwi tylko w zewnętrznych działaniach, ale w energii i mentalności, którą każdy nosi w sobie. I tutaj wkracza moc duchowości. Kiedy dostosowujemy naszą energię duchową do naszych celów finansowych, otwieramy bezpośredni kanał do obfitości wszechświata. To jak dostrojenie radia na odpowiednią częstotliwość. Nagle wszystko staje się jasne, a możliwości zaczynają płynąć naturalnie. Te trzy liczby, które zamierzam Ci ujawnić, działają dokładnie jak to dostrojenie, synchronizując Twoją energię z częstotliwością dobrobytu. Ale skąd pochodzi ta potężna wiedza? Odpowiedź leży w jednym z najukochańszych i najbardziej szanowanych świętych w historii, Ojcu Pio. Znany ze swoich cudów i głębokiego połączenia duchowego, Ojciec Pio pozostawił dziedzictwo mądrości, które wykracza daleko poza tradycyjne nauki religijne. Wśród jego najcenniejszych nauk był sekret tych trzech liczb, zdolnych do transformacji finansowego życia każdej osoby, która je wykorzysta z wiarą i czystą intencją. Ojciec Pio rozumiał, że prawdziwy dobrobyt nie polega tylko na gromadzeniu dóbr materialnych, ale na równowadze między duchowym a materialnym. Uczył, że gdy łączymy się z naszą boską istotą i dostosowujemy nasze działania do naszego wyższego celu, wszechświat działa na naszą korzyść, manifestując obfitość we wszystkich obszarach naszego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy wydają się być spełniane natychmiast, podczas gdy inne zdają się trafiać w pustkę? Różnica tkwi w energii i intencji, które stoją za tymi modlitwami. Te trzy liczby, które Ojciec Pio ujawnił, działają jak wzmacniacz tej intencji, potęgując twoje modlitwy i pragnienia w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Ale oto sekret, którego niewielu rozumie. Te liczby same w sobie nie są magiczne. Twoja moc pochodzi z połączenia starożytnej mądrości, którą noszą, oraz niezłomnej wiary tych, którzy ich używają. Dlatego tak ważne jest, abyś był otwarty i gotowy na to, co zamierzam podzielić. To nie jest tylko sztuczka na zarabianie pieniędzy. To potężne narzędzie, które może odmienić twoje podejście do obfitości na wszystkich poziomach. Zanim ujawnimy te cudowne liczby, chciałbym, abyś się zastanowił, Czy naprawdę jesteś gotów na głęboką transformację swojego życia finansowego? Czy jesteś gotów otworzyć swoje serce i umysł na nowy sposób rozumienia i przyciągania dobrobytu? Jeśli odpowiedź brzmi tak, kontynuuj oglądanie, ponieważ to, co nadchodzi, zmieni twoje życie na zawsze. Aby zilustrować transformacyjną moc tych trzech liczb, pozwól, że opowiem historię Marii, kobiety, której życie dramatycznie się zmieniło po odkryciu tego sekretu. Maria była samotną matką w wieku 42 lat, pracującą w dwóch miejscach, by utrzymać swoje troje dzieci. Pomimo wszelkich wysiłków, ledwo starczało jej na opłacenie rachunków na koniec miesiąca. Sytuacja była tak trudna, że Maria często płakała w nocy, czując się zdesperowana i beznadziejna. Pewnego dnia, wyczerpana i na skraju załamania, Maria weszła do małego kościoła w swojej okolicy. Tam znalazła stary książkę o życiu ojca Pio. Przeglądając żółknące strony, jej wzrok zatrzymał się na akapicie mówiącym o trzech świętych liczbach obfitości. Zaintrygowana i zdesperowana w poszukiwaniu pomocy, Maria postanowiła spróbować. Postępując zgodnie z instrukcjami, codziennie rano pisała liczby na dłoni, powtarzając modlitwę wdzięczności i obfitości. Na początku nic nie wydawało się zmieniać, ale Maria wytrwała, zachowując swoją niezłomną wiarę. Po 2 tygodniach zaczęło się dziać coś niezwykłego. Najpierw była mała, nieoczekiwana spadek od dalekiej ciotki. Nie była to duża kwota, ale wystarczająca, aby spłacić kilka zaległych długów. Następnie dostała awans w pracy, coś, czego nigdy nie wyobrażała sobie, że mogłoby się zdarzyć. Ale prawdziwy cud miał dopiero nadejść. Miesiąc po rozpoczęciu praktyki Maria miała żywy sen, w którym wyraźnie widziała numery loterii. Normalnie nigdy nie grała, ale coś w jej wnętrzu mówiło jej, aby zaufała. Z ostatnich monet, które miała, kupiła bilet z tymi liczbami i stało się, wygrała główną nagrodę. Nagle życie Marii całkowicie się zmieniło. Mogła spłacić wszystkie swoje długi, kupić wygodny dom dla swojej rodziny, a nawet rozpocząć własny biznes, o którym zawsze marzyła. Ale najważniejsze nie były same pieniądze. To była zmiana jej energii, pewności siebie i wiary. Maria stała się inną osobą, promieniującą pozytywnością i wdzięcznością, gdziekolwiek się pojawiła.
Najbardziej niezwykłe jest to, że obfitość Marii nie ograniczyła się tylko do niej. Dzięki nowej sytuacji mogła pomóc innym samotnym matkom ze swojej społeczności, tworząc błędne koło obfitości, które rozprzestrzeniło się jak fale na jeziorze. Teraz możesz myśleć, to tylko szczęście, to nie może działać dla wszystkich. I tu się mylisz. To, co przydarzyło się Marii, nie było szczęściem ani przypadkiem. Było to bezpośrednim wynikiem dostosowania jej energii duchowej do mocy tych trzech świętych liczb. Otworzyła kanał do obfitości wszechświata, a wszechświat odpowiedział. A co wydarzyło się później, było jeszcze bardziej niewiarygodne. Ludzie wokół Marii zaczęli dostrzegać jej przemianę i prosili o naukę jej sekretu. Podzieliła się trzema liczbami i metodą, której się nauczyła, a jedna po drugiej te osoby również zaczęły doświadczać cudownych zmian w swoim życiu finansowym. Ważne jest, aby zrozumieć, że historia Marii nie jest jedyna. Tysiące ludzi na całym świecie doświadczyło podobnych transformacji po odkryciu i zastosowaniu mocy tych trzech liczb. Każda historia jest unikalna, ale wszystkie mają wspólny element – połączenie niezłomnej wiary z konsekwentną praktyką tej potężnej metody. Czy jesteś gotów, aby stać się następną historią sukcesu? Czy jesteś gotów otworzyć drzwi obfitości w swoim życiu, tak jak zrobiła to Maria? Moc dosłownie leży w twojej dłoni. Wszystko, co musisz zrobić, to poznać liczby i nauczyć się, jak je właściwie wykorzystać. I właśnie to teraz cię nauczę. Przygotuj się, ponieważ to, co nadchodzi, zmieni twoje życie na zawsze. Zaraz ujawnię trzy święte liczby, które mają moc przekształcenia twojego życia finansowego. Ale zanim to zrobię, musisz zrozumieć coś kluczowego. Te liczby nie są zwykłymi, przypadkowymi cyframi. Noszą potężną energię, wibrację, która harmonizuje z kosmicznymi siłami obfitości. Każda z tych liczb ma głębokie znaczenie i konkretny powód, dla którego jest częścią tego świętego kodu. Razem tworzą klucz do odblokowania drzwi do dobrobytu w twoim życiu. Ale pamiętaj, moc nie tkwi tylko w samych liczbach, lecz w tym, jak je wykorzystujesz oraz w energii, którą przez nie kanalizujesz. Teraz przygotuj się. Weź głęboki oddech i otwórz swoje serce, aby przyjąć tę starożytną mądrość. Trzy święte liczby, które ujawnia Ojciec Pio, to 7, 8 i 3.
Możesz się zastanawiać, co jest takiego szczególnego w tych liczbach. Pozwól, że wyjaśnię duchowe i energetyczne znaczenie każdej z nich. Liczba 7 reprezentuje boską perfekcję i duchową pełnię. W Biblii Bóg stworzył świat w 7 dni. Jest 7 kolorów w tęczy, 7 dźwięków muzycznych, 7 czakr w ludzkim ciele. Liczba 7 to liczba zakończenia cyklu i rozpoczęcia nowego, symbolizująca odnowienie i boskie błogosławieństwo. Kiedy przywołujesz moc liczby 7, synchronizujesz się z doskonałością wszechświata i otwierasz się na przyjmowanie boskich błogosławieństw w obfitości. Liczba 8, gdy jest położona na boku, symbolizuje nieskończoność. Reprezentuje regenerację i nieskończoną obfitość. W numerologii liczba 8 jest liczbą pieniędzy i sukcesu materialnego. Symbolizuje ciągły przepływ energii i zasobów. Pracując z liczbą 8, łączysz się z nieskończonym cyklem dawania i otrzymywania, otwierając się na nieprzerwany strumień dobrobytu w swoim życiu. Liczba 3 to liczba trójcy, równowagi między ciałem, umysłem i duchem. Reprezentuje stworzenie, manifestację pragnień w fizycznym wymiarze. Liczba 3 to liczba ekspresji i komunikacji, pomagająca ci manifestować swoje pragnienia i intencje w świecie materialnym. Wprowadzając liczbę 3 do swojej praktyki, tworzysz most między sferą duchową a materialną, pozwalając swoim intencjom zaistnieć w rzeczywistości. Razem te trzy liczby, 7, 8 i 3, tworzą święty kod obfitości. Tworzą wibracyjną częstotliwość, która doskonale harmonizuje z energiami dobrobytu we wszechświecie. To tak, jakbyś wpisywał właściwe hasło, aby uzyskać dostęp do skarbca kosmicznej obfitości. Jednak oto sekret, który niewielu rozumie. Nie wystarczy tylko znać te liczby. Prawdziwa moc pochodzi z tego, jak je wykorzystujesz. Niezbędny jest konkretny rytuał, codzienna praktyka, która aktywuje energię tych liczb w twoim życiu. Ojciec Pio nauczał, że te liczby należy pisać na lewej dłoni każdego ranka, zaraz po przebudzeniu. Dlaczego lewa ręka? Ponieważ w ezoteryce lewa ręka uważana jest za rękę receptywną, otwartą na przyjmowanie błogosławieństw wszechświata. Pisząc te liczby na swojej dłoni, nie tylko robisz notatkę. Dosłownie wypisujesz kod obfitości w swoim istnieniu, programując swoje pole energetyczne, aby przyciągać dobrobyt. Jakbyś mówił wszechświatowi: jestem gotowy, aby przyjąć. Jestem otwarty na obfitość we wszelkich jej formach. Ale uwaga, to nie jest mechaniczny akt. Musi być wykonany z świadomą intencją i wdzięcznością. Podczas pisania liczb Wyobraź sobie, że już żyjesz w obfitości, której pragniesz. Poczuj wdzięczność za wszystkie błogosławieństwa, które już masz w swoim życiu oraz za te, które dopiero nadejdą. Teraz możesz się zastanawiać, czy to wszystko? Tylko napisanie trzech liczb na ręce? I odpowiedź brzmi tak i nie. Tak, akt fizyczny jest prosty, ale prawdziwa moc pochodzi z energii i intencji, które wkładasz w ten akt. To połączenie działania fizycznego z intencją duchową tworzy magię. Pamiętaj, te liczby są narzędziem, kanałem do uzyskania dostępu do nieskończonej mocy, która już w tobie istnieje. Są jak klucz, ale to ty jesteś skarbem. Prawdziwa transformacja zaczyna się w tobie, w twoim myśleniu, wierze i gotowości do przyjmowania błogosławieństw wszechświata. Kluczowe jest zrozumienie, że to nie jest magiczne rozwiązanie, które działa od razu. Zmiany mogą nie nastąpić z dnia na dzień. Tak jak nasiona potrzebują czasu, aby wykiełkować i rosnąć, energia obfitości potrzebuje czasu, aby w pełni się zmanifestować w twoim życiu. Kluczem jest konsekwencja i niezachwiana wiara. Wiele osób rezygnuje po kilku dniach lub tygodniach, myśląc, że to nie działa. Ale ci, którzy wytrwają, którzy utrzymują codzienną praktykę z wiarą i wdzięcznością, nieuchronnie zaczynają dostrzegać cudowne zmiany w swoim życiu. Czasami zaczyna się to od małych synchroniczności. Niespodziewana zniżka, niespodziewany prezent, okazja, która pojawia się znikąd. Z czasem te małe błogosławieństwa kumulują się i przekształcają w wielkie finansowe cuda. Teraz, gdy znasz święte liczby 7, 8 i 3 i rozumiesz ich głębokie znaczenie, jesteś gotowy, aby nauczyć się, jak dokładnie zastosować je w swoim codziennym życiu. Teraz, w następnym segmencie, poprowadzę Cię krok po kroku przez rytuał, który nauczył ojciec Pio, pokazując, jak włączyć tę potężną praktykę do swojej codziennej rutyny, aby zmaksymalizować wyniki. Przygotuj się, ponieważ to, co nastąpi, jest sercem tej cudownej metody. To tutaj dzieje się prawdziwa magia. Zostań ze mną, ponieważ zamierzam ujawnić sekrety, które przekształcą te trzy proste liczby w niepowstrzymaną siłę obfitości w twoim życiu. Teraz, gdy znasz te trzy święte liczby 7, 8 i 3 oraz rozumiesz ich głębokie znaczenie, czas nauczyć się, jak skutecznie zastosować je w swoim codziennym życiu. To moment, w którym przekształcamy wiedzę w działanie, teorię w praktykę. Uważnie podążaj za każdym krokiem, ponieważ każdy detal jest kluczowy dla sukcesu tej potężnej metody. Rytuał codzienny zaczyna się zaraz po przebudzeniu.
Zanim zrobisz cokolwiek innego, zanim nawet sprawdzisz telefon lub wstaniesz z łóżka, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i skoncentruj się. To jest święty moment, moment połączenia między tobą a wszechświatem. Z czystym umysłem i otwartym sercem weź długopis. Nie używaj byle jakiego długopisu. Wybierz taki, który ma dla ciebie specjalne znaczenie. Może to być długopis, który kupiłeś specjalnie na tę okazję lub taki, który ma wartość sentymentalną. Intencja, jaką wkładasz w ten przedmiot, jest ważna. Teraz z szacunkiem i wdzięcznością napisz liczby 7, 8 i 3 na wewnętrznej stronie swojej lewej dłoni. Zrób to powoli, świadomie. Podczas pisania każdej liczby powtarzaj w myślach jej znaczenie. Pisząc 7, powiedz sobie: otwieram się na boską doskonałość i nieskończone błogosławieństwa wszechświata. Pisząc 8, twierdz: łączę się z nieskończonym przepływem obfitości i dobrobytu. Pisząc 3, ogłoś: manifestuję moje pragnienia i intencje na płaszczyźnie fizycznej, w doskonałej równowadze między ciałem, umysłem a duchem. Po zapisaniu liczb połóż prawą dłoń na lewej, jakbyś zabezpieczał energię. Zamknij oczy i zwizualizuj złotą światłość otaczającą twoje ręce, promieniującą na całe twoje ciało. Poczuj tę światłość jako energię obfitości wypełniającą każdą komórkę twojego jestestwa. W tym głębokim momencie połączenia wyraź swoją wdzięczność. Podziękuj za wszystkie błogosławieństwa, które już masz w swoim życiu, nawet te najmniejsze. Podziękuj również za błogosławieństwa, które mają jeszcze nadejść, tak jakby już były obecne w twojej rzeczywistości. Ten rytuał nie powinien być pośpieszony. Poświęć mu co najmniej 5 minut każdego ranka. To inwestycja w twoją przyszłą obfitość. Jednak praca na tym się nie kończy. Przez cały dzień, ilekroć zauważysz liczby na swojej dłoni, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i ponownie połącz się z energią obfitości. Użyj tego jako przypomnienia, aby utrzymać swój fokus i intencje w harmonii z dobrobytem. Oprócz tego głównego rytuału istnieją dodatkowe praktyki, które mogą jeszcze bardziej wzmocnić wyniki. Kreatywna wizualizacja. Poświęć kilka minut dziennie na żywotne wyobrażenie sobie życia w obfitości, które pragniesz. Wyobraź sobie, że mieszkasz w wymarzonym domu, prowadzisz samochód, o którym zawsze marzyłeś, pomagając bliskim. Im bardziej szczegółowa i emocjonalnie naładowana będzie twoja wizualizacja, tym potężniejsza będzie. Pozytywne afirmacje. Stwórz afirmacje oparte na trzech świętych liczbach. Na przykład jestem jednym z boską doskonałością 7, Płynąc z nieskończoną obfitością 8 i manifestując moje pragnienia poprzez moc 3. Powtarzaj tę afirmację wielokrotnie w ciągu dnia, szczególnie po przebudzeniu i przed snem. Czyny szczodrości. Pamiętaj, że obfitość to przepływ dawania i otrzymywania. Ćwicz codziennie akty szczodrości, nawet jeśli są małe. To utrzymuje energię obfitości w ruchu w twoim życiu. Medytacja kierowana. Stwórz lub znajdź medytację kierowaną, która włącza 3 święte liczby. Używaj jej regularnie, aby pogłębić swoje połączenie z energią obfitości. Aktywna wdzięczność. Prowadź dziennik wdzięczności, zapisując codziennie 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To synchronizuje twój umysł z częstotliwością obfitości. Środowisko Prosperity. Stwórz mały ołtarz lub przestrzeń w swoim domu poświęconą dobrobytowi. Umieść przedmioty, które reprezentują obfitość dla ciebie, w tym coś, co symbolizuje liczby 7, 8 i 3. Pamiętaj, że konsekwencja jest kluczowa. To nie jest rytuał, który wykonujesz raz i zapominasz. To codzienna praktyka, zobowiązanie wobec siebie i wszechświata. W pierwszych dniach może wydawać się dziwne lub wręcz głupie, ale wytrwaj. Magia dzieje się, gdy utrzymujesz wiarę i praktykę, nawet gdy nie widzisz natychmiastowych rezultatów. W miarę jak włączasz ten rytuał i te praktyki do swojego codziennego życia, zaczynasz tworzyć energetyczne pole obfitości wokół siebie. Stajesz się magnesem dla możliwości, synchroniczności i błogosławieństw finansowych. Ale co więcej, wewnętrznie się transformujesz. Twoje nastawienie się zmienia, twoja pewność siebie rośnie, a twoje połączenie z boskością się pogłębia. Bądź otwarty na przyjmowanie w niespodziewany sposób. Obfitość nie zawsze przychodzi jak wielka wygrana na loterii. Często przychodzi przez inspirujące pomysły, zaskakujące połączenia lub okazje, których nigdy byś nie wymyślił. Teraz, gdy masz wszystkie niezbędne narzędzia, jesteś gotowy, aby rozpocząć swoją podróż ku prawdziwej obfitości. Pamiętaj, moc jest w twoich rękach, dosłownie. Użyj jej mądrze, z wdzięcznością i niezachwianą wiarą. Dotarliśmy do końca tej transformującej podróży, ale w rzeczywistości to dopiero początek twojego nowego życia w obfitości i dostatku. Teraz posiadasz potężną wiedzę, tajemnicę, którą zna niewielu na świecie.
Trzy święte liczby objawione przez Ojciec Pio, zdolne otworzyć drzwi do finansowej i duchowej obfitości. Podsumujmy, czego się nauczyliśmy. Liczby 7, 8 i 3 tworzą święty kod obfitości, z których każda niesie głębokie znaczenie duchowe. Pisanie tych liczb na lewej dłoni każdego ranka z intencją i wdzięcznością tworzy potężne, energetyczne pole dostatku. Konsekwencja i wiara są kluczowe dla sukcesu tej metody. Dodatkowe praktyki, takie jak wizualizacja, afirmacje i czyny dobroci, potęgują rezultaty. Ale pamiętaj, ta wiedza ma wartość tylko wtedy, gdy jest stosowana. Prawdziwa moc tkwi w działaniu. Dlatego teraz chciałbym Cię wyzwać do podjęcia zobowiązania wobec siebie. Zobowiązania do codziennego praktykowania tego rytuału przez najbliższe 40 dni, bez wyjątku. Dlaczego 40 dni? Ponieważ 40 to potężna liczba w duchowości, symbolizująca transformację i odrodzenie. To czas, który Jezus spędził na pustyni, czas potopu Noego. To czas potrzebny do stworzenia nowego nawyku, do przeprogramowania swojego podświadomości na obfitość. Wyobraź sobie, gdzie będziesz za 40 dni, jeśli zaczniesz teraz. Wyobraź sobie zmiany, które mogą nastąpić w twoim życiu finansowym, w relacjach, w wewnętrznym spokoju. Podróż 1000 mil zaczyna się od jednego kroku, a ten krok to teraz. Nie czekaj do jutra. Nie czekaj na idealny moment. Idealny moment jest teraz. Weź długopis i napisz liczby 7, 8 i 3 na swojej lewej dłoni w tej chwili. Poczuj energię płynącą przez ciebie. Poczuj połączenie z boskością, z nieskończoną obfitością wszechświata. A oto specjalna prośba. Jeśli wierzysz w moc wiary, jeśli jesteś zdeterminowany, aby zmienić swoje życie finansowe, napisz w komentarzach: otrzymuję cud obfitości. Deklarując to publicznie, afirmujesz swoje intencje wobec wszechświata i łączysz się z tysiącami innych ludzi, którzy są w tej samej podróży. Ale na tym nie poprzestawaj. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. Prawdziwa obfitość mnoży się, gdy jest dzielona. Przekazując tę wiedzę dalej, nie tylko pomagasz innym zmieniać ich życie, ale także wzmacniasz swoje własne połączenie z energią dostatku. A jeśli ten film dotknął twojego serca, jeśli czujesz, że może zmienić twoje życie, proszę, zostaw like i subskrybuj kanał. Robiąc to, nie tylko pomagasz nam dotrzeć do większej liczby osób z tą potężną wiadomością, ale również pozostajesz w kontakcie, aby otrzymywać więcej sekretów i nauk, które mogą odmienić twoje życie. Pamiętaj, jesteś boską istotą, nieskończenie potężną.
Obfitość jest twoim prawem od narodzin. Te trzy liczby, 7, 8 i 3, są tylko kluczem do odblokowania nieograniczonego potencjału, który już w tobie istnieje. Gdy rozpoczynasz tę podróż, miej otwarte serce i niezachwianą wiarę. Bądź gotowy na cuda, bo one nadejdą. Może nie w sposób, którego się spodziewasz, ale w sposób, który cię zaskoczy i zachwyci. Niech światło obfitości świeci w twoim życiu, oświetlając nie tylko twoją drogę, ale także drogę wszystkich wokół ciebie. Jesteś błogosławiony, jesteś potężny, jesteś obfitością w swojej istocie. Teraz idź, napisz te liczby, żyj tą prawdą i przygotuj się na transformację, która przewyższy twoje najśmielsze marzenia. Wszechświat czeka na ciebie. Obfitość jest twoja. Przyjmij ją z otwartymi ramionami. Do następnego filmu, w którym będziemy kontynuować naszą podróż ku nieograniczonej prosperitas. Niech Bóg cię błogosławi, a obfitość niech płynie nieskończono w twoim życiu.